Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Jak się macie? Witam Was serdecznie na nowym odcinku kanału Farmazony pod tytułem Najważniejsza rzecz na świecie. Na wstępie, jak na każdym odcinku, zapraszam wszystkich na farmazonkowego Vinteda, na którym wymieniam się energetycznie z moimi kochanymi widzami. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za wszelkie zakupy. <clears throat> Weekend nadchodzi. Warto się wyciszyć, odpocząć i na przykład posłuchać farmazonki. Weź ze mną 3 głębokie oddechy. Tak bardzo zapominamy, żeby głęboko oddychać. Więc dajmy sobie pozwolenie na ten luksus. Najważniejsza rzecz na świecie, w tym życiu, to jest wiedza i wewnętrzne uczucie, że tak jest. Najważniejszą rzeczą na świecie jest to, że Bóg cię kocha i wszystko inne się nie liczy. Tylko takiej wiedzy potrzebujesz. Nieważne, w obliczu jakiej sytuacji się znajdujesz, co przeżywasz, co myślisz i jakie są twoje warunki i świat zewnętrzny. Najważniejsze, co musisz wiedzieć, To Bóg cię kocha. I z tej podstawy budujesz. Bóg kocha cię bezwarunkowo. Cokolwiek wymyślisz, On się zgadza. Pamiętaj o tej prawdzie. Przypominaj sobie o tej prawdzie. Jeśli potrzebujesz, to nawet co minutę. Lub z każdym oddechem. Ugruntowuj się w tej prawdzie. I tam znajduj swoje bezpieczeństwo. Nie w świecie zewnętrznym, nie w świecie rzeczy, nie w innych ludziach, tylko w tym, że Bóg cię kocha. Jest taka piosenka, kochani. Nie jestem jakąś śpiewaczką, ale się postaram dla was. I don't need nobody, nothing, nobody. I don't need nobody but you, one and only. Tyle. Kocham was i buziaczki.